Witam. Od pewnego czasu <laughs> zabierałem się za nagranie tego filmu o naszych angusach. W zasadzie o tym, jak zaczęliśmy naszą hodowlę. Też na samym wstępie chciałem pozdrowić pana Tomka z kanału Lubuskie Angusowo, od którego, można powiedzieć, podejrzeliśmy tą rasę. Rasa Red Angus, polski angus czerwony. No, co by tu dużo. Serdeczne pozdrowienia dla pana Tomka z mojej strony i strony taty. Oba jesteśmy wiernymi fanami, widzami kanału Lubuskie Angusowo. No, co by tu dużo nie przedłużać. Opisywać będę w trakcie pracy, bo jest dużo ro- roboty do zrobienia. No. Hodowlę angusów rozpoczęliśmy dosyć niedawno, bo w dwa tysiące dziewiętnastym roku. Od zakupu naszych pięciu pierwszych sztuk, które tutaj widzicie. Jałówek w wieku od tam siedmiu do dziewięciu miesięcy. W zasadzie samym końcem dwa tysiące dziewiętnastego roku, ponieważ znalezienie jałówek nadających się no, po prostu z pewnego dobrego źródła, że są to angusy, zajęło nam trochę czasu, ponieważ ogłoszenia, które się pojawiały, znikały w bardzo szybkim czasie. Dosłownie w niecałą godzinę potrafiły ogłoszenia znikać. Sami też po znalezieniu ogłoszenia od razu zadzwoniliśmy. Było to czterdzieści minut po wstawieniu. Już wszystkie sztuki były przez nas zarezerwowane. No, można powiedzieć, że od początku wiedzieliśmy, że na pięciu sztukach to się nie skończy, ponieważ <laughs> niedługo po zakupie pięciu ostatnich jałówek zdecydowaliśmy się na zakup następnych sztuk. Jeszcze dokładnie nie wiedzieliśmy, ile ich kupimy, ale wiedzieliśmy, że na pewno się na pięciu nie skończy. Jako że są jałówkami i w tym roku się nie wycieliły, postanowiliśmy, że z dwa tysiące dwudziestego zakupimy kolejne kilka sztuk, które teraz widzicie. Nasze stado obecnie to dziewięć sztuk. Są od siebie odsadzone z powodu takiego, że są od nich o wiele młodsze. Dostają jeszcze wieczorem po misce śruty na głowę.
Po misce śruty na głowę i z powodu, że mogły być trochę gnębione przez dwie starsze, można powiedzieć siostry, bo jedna z tamtych sztuk jest siostrą jednej z tych sztuk, co tutaj są. <laughs> Żonetka, Maniura, Zosia, tam jest Basia. No, nasza młodzież. Sobie tutaj chodzą w takim wybiegu, tamte też tak chodziły. Tutaj niestety trzeba obornik wywalać systemem widłowym. Nie, Żanetka. Żanetka trochę się stawia. Dobra, zamykamy. Tu jest dobre dwa miesiące, trzy miesiące. Gnoju z trzech miesięcy, <laughs> dlatego konkretna warstwa parkietu. Po przekroczeniu przez jałówki wieku piętnastu miesięcy zaczęliśmy, wzięliśmy się za zapładnianie ich metodą inseminacji. Wybraliśmy tę metodę z powodu tego, iż jakbyśmy kupili byka na początku do pięciu sztuk, za rok i tak byśmy musieli go zmienić. Bo wszystkie jałówki, które urodzą się w naszym stadzie, zostają u nas na rozbudowę naszego stada. Ale w przyszłości planujemy zakup byka. Jest to dla nas dość ważna inwestycja z powodu, iż gdyż e, inseminacja wbrew pozorom nie jest taka prosta, jak się może wydawać i byłoby uciążliwe dla nas inseminowanie tyle sztuk naraz. Widzimy, dziewczy- dziewczyny sobie urządziły jogging taki przedpołudniowy. Ja im przywiozłem snopek. Tu im ścielimy. Przywiozłem sobie, żeby do środka coś zaścielić. Się teraz uspokoiły. <laughs> Widzę, że jedna wodzi, ale one są jeszcze za młode. Ta, co tutaj stoi z lewej, jest najstarsza. Ma za około dwa tygodnie skończy rok. Widzimy parkiet zerwany. Oczywiście idą zobaczyć. Już były. No ale musiałem je wygonić, żeby wyjść. <laughs> Nerwusy. To muszę im też na przejściu, bo to ładnie rozdeptane. Potem to już wybieramy turem. Ale to jeszcze się ładnie należy. O. Sobie brykają. Mają tu dostęp dwadzieścia cztery godziny na dobę. Głównie śpią tutaj, dlatego też przez trzy miesiące ten obornik jeszcze był znośny. W środku, w środku spędzają <laughs> tylko przy jedzeniu czas. Więc tak to głównie nawet teraz przy, już przy mrozkach w nocy śpią na dworze. Widzimy, mają zbudowaną ładną, ładne futro. Chciałem podejść bliżej, ale <laughs> akurat mają taki moment, że sobie brykają. <laughs> I ciężkie by to było. Myślę, że w dzisiejszym filmie to by było na tyle. Mogę jeszcze powiedzieć, że jak ktoś zaczyna hodowlę angusów, e, Herefordów czy innych e, osobników ras bydła mięsnego, jałówek, i nie chce też pchać się na przykład w taki koszt jak my, w byka na początku, tylko myślę o inseminacji. Chciałby się dowiedzieć, jak to wyglądało u nas inseminowanie, czy to nie stanowi problemu, w czym był problem. Mogę to wszystko pokazać, opisać. Będą chętni na pewno. Coś takiego mogę nagrać.
To by było na tyle. Do zobaczenia w następnych. Zapraszam do subskrybowania i do komentowania.